Ajo, annyeonghaseyo. W dzisiejszym odcinku zaprezentuję wam, jak czytać mangi, <laughs> więc zapraszam do odcinka. Więc dzisiaj przygotowałem trzy rodzaje mang. Ich jest multum, ich jest tyle, co ludzi na ziemi, więc każda jest inna. Ale dzisiaj zaprezentuję wam przykładowe mangi, które takie no są. Więc dzisiaj zaczynamy wszystko od początku. Oczywiście mam ich multum, ich mam więcej, ale wziąłem takie przypadkowe z szafki. Więc przede wszystkim, a weźmy sobie pierw tą mangę. Mangi charakteryzują się tym, że są chaotycznie poukładane dla Europejczyków czy dla Amerykaninów. Dlaczego? Już wam mówię. Azjatyckie książki są z reguły takie odwrócone, że popatrzcie, takie dajmy na to taką typową polską książkę. Jest taka, że odtąd się czyta i tak się normalnie strony przewraca. Wiecie o co chodzi, nie? Tak się klasycznie strony przewraca i się czyta od lewej do prawej, a w Japonii czyta się od prawej do lewej. Więc po prostu mangi się czyta zupełnie inaczej, trzeba trochę nienaturalny dla mnie był to sposób czytać je właśnie w taki oto sposób. No i po prostu tak się je czyta. Jest na początku trochę wnerwiające, ale później się przyzwyczaisz, ktoś się przyzwyczai, to jest naprawdę bardzo, bardzo, bardzo wygodne. Ok, kolejna rzecz to jest przede wszystkim to, że mangi są w zwyczaju czarno-białe. Czarno-białe po prostu są dlatego, żeby chyba po prostu wygodniej było osobom, czyli które tworzą mangi, czyli tak zwane mangaki. Wiecie, osoby, które tworzą mangi, żeby im było wygodniej robić po prostu je, bo o wiele trudniej jest zrobić komiks taki pokroju Spidermana na przykład, dlatego że one są kolorowe i o wiele dużo trzeba robić, kolorować. A w takich mangach teraz tutaj widzicie, nie trzeba dużo naprawdę tutaj, jedyne co wystarczy to po prostu dać czarny kolor i to wszystko, więc to jest bardzo, bardzo proste. Oprócz tego jest też to, że mangi są takie, jest tyle gatunków, ile na Pornhubie dosłownie. Możecie wybierać od, czy takie dla dzieci, czy takie romansowe, czy takie erotyczne, czy takie straszne, i ich jest dużo. Kolejna rzecz w mangach, która bardzo przyciąga uwagę, to jest to, żeby ich nie kolorować. Naprawdę, nie kolorujcie mang, bo wiem, że one są czarno-białe, ale nie dlatego po prostu twórcy mang nie robią, że są czarno-białe, żebyście kolorowali, ale dlatego, że oni chcą oszczędzić czas, naprawdę. Mówię szczerze, że to jest naprawdę PRAWDA. Czemu? Dlatego, że po prostu robienie mangi trochę zajmuje, bo to są strony, to nie jest animacja, że to się zrobi w chwilę, choć animację też się nie robi krótko. Kolejna rzecz, która jest fajna w mangach, których chyba we wszystkich mangach z tego co wiem, no może nie w Naruto mangach i chyba w Boruto z tego co wiem i w innych takich, ale wiem, że teraz chyba we wszystkich prawie mangach są takie zwane okładki. Pewnie jak kupujecie książkę, to takie, nie książkę, tylko zeszyty do szkoły, to pakujecie je w takie jakby pokrowce, w takie jakby, zapomniałem jak się nazywa, w takie folie ochronne. Mangi to już mają, na przykład dajmy na to tutaj Miecz Zabójcy Demonów i teraz jak otworzymy to, widzicie, tu jest taka okładka, Każda manga prawie, jak już wspominałem, ma okładkę. Zdejmiemy ją i tu jest klasyczna okładka, bez niczego. A co ciekawe, tutaj nie jest pusto, tutaj mamy kolejną rzecz. Tutaj jest troszeczkę inna okładka i troszeczkę inaczej to wygląda. Tak samo tutaj. Tutaj to wygląda też troszeczkę inaczej, jak widzicie. Tak samo z tyłu. Ładny taki wygląd, a tutaj mamy, proszę Państwa, co? Co? Swastyka azjatycka. Znaczy to nie jest swastyka azjatycka, ale to jest flaga Japonii z okresu II wojny światowej. No oprócz tego białego, ale to, jakbym to zakrył, to jest flaga Japonii z okresu II wojny światowej. W Azji to jest taka sama flaga, jakbyście ją wywiesili, to jest taka sama, jakbyście w Polsce wywiesili flagę nazistów. Wiecie, co mi chodzi. Naprawdę, prawdę mówię. Japonia zrobiła to z Azją, co Europa, co Niemcy z Europą w latach 40. Pierwszej połowie, więc pewnie wiecie, o co mi chodzi. No ale ogólnie tak te mangi wyglądają. Tutaj odłożę je pięknie, żeby nie były żadne pogniecione. Lecimy z kolejną mangą. Kolejne mangi są takie dla mnie w cudzysłowie bardziej nowoczesne, przynajmniej ja tak je odczuwam. <clears throat> Są to mangi takie, o właśnie. One są dosyć większe i tutaj jest manga pod tytułem Nozaki Mistrz Romansu. O, romansiko, o. Jest to manga taka bardziej komedia romantyczna, coś takiego. Nie będę mówił, o co w tym chodzi, nie będę, bo tej Miecz Zabójcy Demonów nie przedstawiam, a tej będę przedstawiał, więc nie. Ona jest zajebista, dlatego że ma fajną bardzo taką, ona jest taka prosta. Są tylko dwie postacie po prostu. Oprócz tych dwóch postaci jest numerek tomu. Mam jeszcze pierwszy numerek, ale go teraz nie będę pokazywał. Tytuł trochę taki o, że taki, o, taki troszeczkę, że trzeba tak dać, żeby przeczytać to. I wydawca, albo chyba osoba, która to napisała, Izumi Tsubaki. I tak to wszystko wygląda. Co mi się jeszcze podoba w tej mandze, już wam mówię. Przede wszystkim to, że jak otwieramy tutaj, to tu są bohaterowie. Wypisani bohaterowie, główne postacie. Może to jest po prostu... Nie wiem, czy to jest we wszystkich mangach, ale wiem, że to jest zajebiste i to strasznie, strasznie, strasznie no, pomaga zapamiętać. Ja jestem osobą, która nie ma pamięci krótkotrwałej, więc ja szybko zapominam postaci, a to fajnie utrwala, więc no. Tutaj jest po prostu taki jakby pierwsze kolorowe strony. Większość mang ma pierwsze kolorowe strony, ale później już nie ma, już później są wszystkie strony czarno-białe. Jak mówiłem, dlaczego oszczędzają? No patrzcie na tą grafikę. Ile trzeba pokolorować, żeby to wszystko było ładne, a ile to? To jest dosłownie chwila, a to? No naprawdę dużo, uwierzcie mi. Więc tak to wszystko wygląda. To się o wiele łatwiej czyta i dla mnie to jest manga, która taka w cudzysłowie nowoczesna. No może nie jest nowoczesna, ale po prostu ja tak je nazywam, dlatego że one są strasznie proste do czytania. Nie musimy jakoś przebierać przez ten, tylko po prostu czytamy tak, od dołu do dołu. Nie ma żadnych takich jakichś nie wiadomo czego. Wszystko jest tak samo.
Wszystko jest dosłownie tak samo, naprawdę to jest bardzo prosto się czyta, więc wiecie, o co mi chodzi. I tak ta manga wygląda. No i tutaj po prostu jest pokazane wszystko takie rzeczy, które możecie zobaczyć, jakieś inne, przeczytać, jakieś pierdoły. Tutaj też. I tak ta manga wygląda. Tutaj możecie przeczytać jakieś, jak chcecie, wokół chłopaka, która rysuje mangi shoujo, zbierają się same barwne postacie, no. Więc to jest generalnie fajna manga, polecam, ale nie o tym dzisiaj, dzisiaj jak o takiej poradniki do mangi srangi, potraktujcie to jako komedię, taką bardziej rozrywkę. I przechodzimy do ostatnich rodzajów mang, których jest rzadko, nie tylko w Polsce, bo mało mang jest tłumaczone na język polski, ale ogólnie w Japonii i też chyba w po prostu innych krajach, pokroju Anglia, etc., USA. Są to mangi <clears throat> jednotomowe. Są to jednotomówki. W moim przypadku jest to manga Akoni, moja pierwsza manga. Jest to strasznie stara manga, czytałem ją łohoho z pół roku temu. Więc no. Co charakteryzuje się w jednotomówkach? Uprzedzam, ta manga nie została wydana w Anglii czy w Japonii w jednej tomówce. Została wydana chyba, z tego co pamiętam, że w trzech tomach. Tak, w trzech tomach. Ale ogólnie ta manga w Polsce została wydana w jednej tomówce. Jednotomówki nie są dla mnie zbyt fajne, ale poniekąd są, ale poniekąd nie opowiadałem fajnej historii. Znaczy, nie wiem wam to wytłumaczyć. Wolę zbierać takie same, że ich jest kilka, niż mieć jedną, więc no. Akoni wygląda w taki oto sposób. Jest to manga, która jest kuriozalnie wielka w porównaniu do na przykład takiego Mieczu Zabójcy Demonów. Patrzcie, to jest takie malutkie, a to jest takie duże to o. Więc sobie wyobraźcie, jakie to jest naprawdę duże. Znaczy, wyobraźcie, widzicie nawet sami. Więc to jest bardzo, bardzo duże. Co mi się podoba w tym, to przede wszystkim tutaj jest bardzo dużo kolorowych rzeczy, kolorowych stron, ale nie jest ich zbyt dużo. Przede wszystkim fajne to są takie obrazki, których jest mało w innych tych, na przykład tutaj. A ogólnie czyta się to troszeczkę tak chaotycznie. Jak widzicie, nie ma takich prostych, jak jest w mandze tej przedtem prezentowanej, takich Nozaki, etc. Jak to się czyta, bo pewnie będziecie się pytać. Skacze się od okienka do okienka, od prawej do lewej, patrzcie, prawa, prawa i tutaj na dole, że to i to, ale w ogóle przed chwilą dziwnie powiedziałem, co nie? Tak, o, tak, o, tak, o, tak, o, tak, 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 tak. No i to się czyta tak właśnie w taki oto sposób. Jest to moja pierwsza manga i ogólnie takie mangi mają charakterystyczne to, że są takie właśnie, jak widzicie, wyglądają w taki oto sposób. Są to mangi, które Dla mnie nie są zbyt popularne, przynajmniej w moim odczuciu, jak ja się tym interesuję, uwierzcie mi, interesuję się tym bardzo, bardzo. No i co? To było na tyle. To był taki krótki poradnik, jak to czytać. Przede wszystkim nie kolorujcie. Mam tutaj gdzieś chyba kredkę z tego, co pamiętam, więc nigdy nie kolorujcie niczego, nie kolorujcie, nie wiem, nie kolorujcie włosów, niczego. Znaczy jak chcecie, to możecie, bo są osoby, które specjonalizują się, że na przykład mają multum tych mang i przede wszystkim kolorują wszystkie, bo się im się nudzi, to jest zarąbista rzecz, ale no, zależy jak chcecie, ja wam nie polecam, więc no. Tak wygląda ta manga, to są trzy rodzaje mang. Tutaj odłożę tą okładkę pod to. Tutaj jest Miecz Zabójcy Demonów, a tu jest Mistrz Romansu Nozaki. Tak to wygląda. Możecie sobie porównać, jak te trzy mangi wyglądają. Oczywiście mam ich o wiele więcej, ale nie chcę mi się teraz robić cięć, etc. 10-minutowy mój odcinek wyszedł, więc mam nadzieję, że mnie oglądacie, taki trochę chaotyczny, więc co? To by było na tyle. Dziękuję, że mnie oglądacie. Następny odcinek będzie o wiele lepszy, uwierzcie mi, bo teraz zbytnio nie mam jak montować, nie mam też zbytnio czasu, więc do zobaczenia, no i cześć.